Aktualnie właśnie pracujemy nad e, aktualizacją programu, przyglądamy się różnego rodzaju jego założeniom. Tutaj szczególnie nacisk jest położony na kwestie związane z drugą elektrownią jądrową, tak żeby tutaj te założenia związane z jej budową właśnie w programie mogły się pojawić. Natomiast oczywiście to wymaga no, przeanalizowania obecnej sytuacji, możliwości zarówno technologicznych, jak i możliwości związanych z lokalizacją, tak aby tutaj pewne kierunki właśnie w programie już się pojawiły, żeby można było wskazać, w jaką stronę tutaj na dalsze działania będą postępować, no tak, żeby tenże projekt drugiej elektrowni mógłby być do, jak najszybciej realizowany. Trzeba pamiętać o tym, że wskazanie lokalizacji to jest proces, który wymaga całego szeregu analiz, badań, dlatego na tym etapie będziemy chcieli wskazać pewnego rodzaju, no nazwijmy to sobie shortlistę, tak? Pewną y, grupę lokalizacji, które warto rozważyć i one będą dalej już poddawane dokładniejszym analizom, no tak, żeby można było już y, wskazać później już konkretną lokalizację do budowy drugiej elektrowni. Pracujemy nad tym w tym momencie bardzo ciężko. Naszym planem jest tak, żeby pierwszy draft tutaj był już gotowy do końca tego miesiąca. Jak najbardziej tak. No to jest miejsce, gdzie właśnie no, sektor się spotyka, sektor może porozmawiać, wymienić yy, różnego rodzaju opinie, a także, co jest bardzo istotne dla sektora, no też no, komunikować to, co się dzieje na zewnątrz, no dlatego jest to bardzo ważne miejsce.